Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie, jak widzicie, w One Blocka, tylko że to nie jest zwyczajny One Block, ponieważ nagrywamy dzisiaj z horrorowymi modami. Tak jest! Dzisiaj gram sam. To jest coś w stylu Mrocznej Przygody, tylko że na One Blocku. Także bez dłuższego przedłużania zapraszam was do oglądania. Zniszczmy. Okej, mam dirt. Dobra. Nie wiem, czemu mamy od razu netherowe drewno, ale mi pasuje. Jak widzicie, mamy kasetę, czyli działa na pewno The Man from the Fog, co mi się nie podoba. Dobra. To będzie, myślę, że... Czemu ja mam klej? Dobra. Nawet fajnie jest. Rooted dirt. Dobra. Dobra, będzie na pewno strasznie. Nawet bardzo strasznie. Dobra, ja muszę jakoś oznaczyć, że tutaj mam... Bo ja się pogubię i nie... O, muszę zaznaczyć. Tymi... Nie! Dobra. Anyways. Trzeba zaznaczyć, że tutaj mamy ten blok. Dobra, chyba będę wiedział. Dobra, mamy kolejne drewno. The Man from the Fog, Cave Dweller, The One Who Watches, Boiled One, więc będzie scary. Jeżeli Wam się taki content podoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby mieć więcej odcinków z tej serii. Musimy rozbudować. Dobra. To będzie na pewno straszne i na pewno zginę z 10 tysięcy razy. Muszę, czekajcie. Wiecie co? Zrobimy z tego niebieskiego drewna. Tutaj jest. Nie mam pytań. Dobra, to będzie... Przecież to jest przerażające. Spadł mi. O nie, co ja robię? Crafting postawić. Jak tu przyjdzie noc, to przecież po mnie. O, mam mech. Nie grałem w Minecrafta od dawna. Znaczy ostatni raz to chyba...
Co? Okej, czyli to była moja pierwsza śmierć. Nie wiem, skąd mam ten klej. Dobra, nie staję na tym bloku już. Dobra, mam drewno. Dobra, mamy sadzonkę, jej! Na noc ja chyba zbuduję sobie domek, bo ja się będę na pewno bał. Dobra, nie lubię tego niebieskiego drewna, bo jakieś dziwne jest, więc przerobimy je. I tak. Zróbmy... Aha, nie stać mnie na kilof. Dobra. Poczekamy, aż będzie może stone. Dobra, nie staję tutaj już. Wiecie, co by było najlepiej? Tam postawić jakiś blok, żeby się taka sytuacja nie zdarzyła. Dobra, zróbmy sobie... Dobra, to będzie straszne. Czekajcie, podgłośnię wam, żebyście to głośniej słyszeli. Rozbudujmy tą wysepkę. Nie wiem, jakiś dziwny ten one block, ale ważne, że działa. Dobra, teraz budujmy jakby taką platformę. Posłuchajcie, brzydko tu jest, więc włączymy sobie shadery. O, dobra. Musimy na czymś takim być. Nie no, to się nawet rozmazuje, albo mam wadę wzroku, albo to się rozmazuje. Już jest noc? Wait. Nie, day zero. Czyli jednak nie gramy na shaderach. Smutno mi. Nie wiem, czy się tekstury zepsuły, czy jest dzień nadal. Bo wiecie co? Tutaj zamiast tego czegoś zbuduję drzwi. Me and my monkey. I napiszcie mi. To jest przerażające. Nie, noc się robi. Nie. Noc nastaje, a ja nie mam. Nie, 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 nie. Please, nie. Dobra. Chyba będziemy bezpieczni. Pamiętacie The Man from the Fog? No właśnie. On się tu pojawi. Muszę tutaj... Oła. I co to tu robi? Dobra, na razie tak, żebym nie spadł. Dobra. Albo dostanę zawału. Nie. Nadal. Nie wiem, coś się psuje z tym Minecraftem. Widzicie? Dobra. Idę kopać. Nic się nie stanie. Jestem tu bezpieczny, prawda? Dobra, teraz jest trochę jaśniej. Jest bardziej kolorowo.
Na. Ciarki mnie przechodzą. Nie wiem jak wy. Wy pewnie byście zeszli na dół. Ja nie jestem aż tak odważny. Myślę, że zejdę. Co się może stać? Najwyżej zginę. Na razie jest bezpiecznie. Nie wiem dlaczego. Dobra. No, to mnie przeraża. Footsteps? To są tylko moje, prawda? No. Chyba panikuję, prawda? Co to oznacza? Cześć The Knocker, I guess. On tak nigdy nie wyglądał. Nie mam czym go uderzyć. Zejdę tam do niego i go zacznę bić. Jakiegoś... Nie. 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 Widziałem, widziałem, widziałem. Widziałem The Boiled One. Spada. Nie, co on mówi? Spada. Cały czas tu spada. The Boiled One. O, Eyes in the Darkness. Dosłownie jak nie udaję, to jest... Tak się moja ręka trzęsie. Ile jeszcze? Chcę już dzień. Już jest dzień? Day zero, no nie. Dobra, myślę, że już sobie zetnę to. Dobra, możemy zejść. Gdybym był z Karle albo z kimś innym, z jakimś widzem czy kimś, to bym się nie bał tak, aż tak bardzo. Bo bym się bał Nie no. Byłoby weselej na pewno. A tak to ja jestem przerażony na śmierć. Gdzie są te oczy? Wyjazd z mojego domu.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. Wow! Jumpscare. Właśnie zostałem zjumpscarowany przez drzewo, to nieźle. Muszę skończyć budowę tego domu. Dobrze, że zamknąłem te drzwi. Chyba taki domek mi wystarczy. Nadal się czuję tu niebezpiecznie. W sumie ciężko się nie czuć, jak mnie otaczają jakieś egipskie potwory czy jakieś. Mam lepiankę dosłownie. Now how do I do this? Tak? Patrzcie, teraz jest bardziej funkcjonalne jest to okno. Czy ja mam piasek? Nie mam. Patrzcie, jak to mnie zmienia, że już jest dzień i jestem taki już wesoły i gotowy na przygody. Ej, słuchajcie, bo ja chyba Siren Heada wgrałem. Wyobraźcie sobie, gdyby tu się na przykład zespałnił. Wiecie co? Zrobię taki tunel, że zniszczę taki tunel, że zniszczę te sadzonki. O, slabami dach. Tu będzie taki tunel prowadzący aż po moje drzwi. Tak sobie to przynajmniej wyobrażam. Wiecie co? Ja zrobię taką platformę, gdzieś na przykład tam, żeby mogły tam się potwory respić, w sensie te moby, co dodałem. Dobra? Pyk. No a mi się na dachu zespałnić. Aha, to bym sobie zamknął. By w razie czego wbiec i zamknąć te drzwi za mną. Co jest? Czemu to nie działa? O, teraz działa. Czemu ktoś tu stoi? Bo był i go i zniknął. Był tylko achievement Feeling Watched. W ogóle, widzieliście film Minecraft? Jeżeli tak, to jak wam się podobał? Bo mi się nawet podobał. Jeśli wam się też podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to napiszcie komentarz dlaczego.
Mówiłem, że tu coś stoi. Na noc zostaję tutaj, chociaż nie, jeszcze muszę zbudować. Będę wam mówić co i jak. Za mną było? Musi być na górze. Tak, jest na górze. Co to jest? Guys? Co to? Uuu, to było niezłe. Widziałem, że było albo za mną, albo na dachu. Tutaj stałem sobie i nagle w prawym dolnym mi się takie strzałeczki tak migały. Czyli albo było za mną, albo na dachu. I było na dachu. Także to by było na wszystko. Cicho bądź, próbuję zakończyć odcinek. Także to by było na wszystko w tym odcinku, więc jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji i wpadajcie na ten film.